Cześć, jestem w Pińczowie. Wstałam tego dnia bardzo wcześnie, przez co mm, no, byłam dosyć śpiąca. Dzisiaj pokażę Wam kolejną moją jazdę konną w Ludowym Klubie Jeździeckim. Ym, tak. Stadnina ta znajduje się w Pińczowie. Stajnia. Stadnina, dobrze. W Pińczowie. Yy, to jest małe takie miasteczko. To jest właśnie koń, na którym będę jeździła. Ma na imię Bellucci. Yy, tutaj mamy roczniaki. Dwa tam stoją. Yy, kolejne tutaj są konie. Bardzo ładne zresztą. Tutaj mamy źrebaczka. Tam były dwa źrebaczki, ale jednego nie, nie, nie zobaczycie. To jest właśnie, to jest to właśnie ja na koniu Bellucci. To jest klaczka, która brała kiedyś udział w zawodach skokowych, ale już nie bierze. Bardzo ciągnie do przodu. Wydaje mi się, że się boi. Dobra, ale zwróćmy uwagę na, na to, jak ja jeżdżę. Na pewno moja noga jest za bardzo do przodu, w sensie cała noga z kolanem i ze wszystkim. Ręka jest niestabilna. Bardzo się cieszę, że oglądając to mogę to zauważyć, wszystkie błędy, jakie popełniłam oraz wszystkie dobre rzeczy, jakie osiągnęłam, będąc na tym wyjeździe. No tak, bo ja tam, ja tam nie mieszkam, ja tam wyjechałam na jakiś czas. Na dokładnie chyba na cztery pięć dni, jak nie więcej. I na razie kłusujemy już po rozstępowaniu. Klaczka ma nisko głowie, dlatego nachrapnik nie jest zapięty, co nie było błędem instruktora, który tak postanowił. Dużo kłusujemy. To jest klacz, która nie chodzi przez drągi i patrzcie, ona jest, ona przeskoczyła przez drąg. No ja cię kręcę, jak ona tu przyszła do, galo, do galopu po drągu. Drugie podejście było już y, dobre. Klacz normalnie przyszła, Bellucci. Y, Nie wiem, jakiej ona jest rasy, ale jak, jak to jest koń rasowy w każdym razie. Tutaj przechodzę przez y, drągi na niej. No i tutaj ona postanowiła się załatwić. No. Tutaj robiliśmy dużo ósemek, bo ona bardzo ciągnie do przodu. Ona się po prostu czegoś boi. Widzicie, jak głowę zadziera. Nie jest moja wina, bo ona pod każdym miejscem tak robi. Bardzo ciągnie do przodu. Wydaje się niebezpieczna. No ale jest bardzo przyjazna. Fajny konik.
Tutaj coś się zaczęło jakoś tak dziwnie odbijać. Wstępowaliśmy chwilę, bo jednak koń nie może cały czas kłusować, bo też się męczy. Jeszcze raz przechodziliśmy przez drągę i tutaj taki, taki trenerski, jakby trenerskie przejście przez dwie przeszkody, kolejny raz drągi, znowuż przez, między przeszkodami, między okserkiem.
Do tyłu.
Tutaj przypadkiem nacisnęłam źle łydkę i wodze i ona postanowiła mi pójść trochę do tyłu, tak, tak jej się wydawało, że to będzie dobre.
Tak, poklep ją.
Nie o to mi chodziło.
Niech ona sobie
Poprawiałam się po prostu w siodle. Co na niej jest dość niebezpieczne, bo może wtedy jej odbić. No i tutaj zaczynamy galopować. Pewnie oglądaliście pierwszy odcinek tej serii. Mój galop wtedy wyglądał jak jakaś pokraka. No tutaj już bardzo ładnie mi szło, już wyprostowałam się, ręce są nieco stabilniejsze. Łydka, w sensie pięta jest w dole, nie, nie, nie dotyka słońca.
Ręka spokojniej.
No dosyć nią klepie, ale ja się staram wyluzować w galopie i no czasami tak wychodzi, jak widzicie teraz.
Robimy w galopie woltę naokoło opon.
No. Tu pogalopowałam kilka kółek na niej. Mm. Zrobiłam woltę dookoła opon. To takie, Jezu, wolta! O, pan instruktor krzyczy, że wolta, kiedy? A już, no, no, no to już, no to wolta. No i no, tam koń taki drift zrobił lekki, ale jej się udało. Widzieliście pewnie teraz, że ona mm, bardzo pędzi y, po przejściu do kłusa z galopu. Aż jej się tak noga wyprostowała jak w ujeżdżeniu. No i teraz galopujemy na nogę prawą, tak.
Wolno, wolno.
Mm, taka ciekawostka dla tych, którzy nie wiedzą, koniu galopuje się lepiej na lewą, dlatego trening y, zaczyna się, kiedy zaczynacie galopować, najczęściej będziecie zaczynali galopować na, na nogę lewą. Tutaj przechodzimy przez y, niską przeszkódkę, to już jest jednak przeszkoda, ona widzicie od, od, y, odrywa przednie nogi od, od ziemi. Kupa, kolejna. To były takie moje pierwsze skoki na takiej klaczy, takiej, w której jednak ona, to, to, to było piękne. Ten skok, który przed chwilą widzieliście, był wspaniały. Y, jeszcze skakać za bardzo nie umiem. No skaczę z galopu, widzieliście, że tam, no potem później skakałem z galopu.
No i ten pasek od wytoku tak.
Mm. Ale widzicie, no każdy instruktor musi poznać swojego jeźdźca.
O, dobra, przełozi, przechodzi.
Bo koń był cały czas bardzo wystraszony. I to by było na tyle z dzisiejszej jazdy.
Żeby ci nie uderzył, tylko sobie przełożony.
Ja i Belucci się z wami żegnamy. No i cześć.